Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym. Za przyczyną świętego Floriana i Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Druhu prezesie, melduję gotowe pododdziały do rozpoczęcia uroczystości wręczenia sztandaru dla OSP Krzyczki.
Pieśń strażaka.
To my, druhowie strażacy, stajemy na alarm, na zew. Świętego Floriana do pracy, gdzie pomoc potrzebna i krew. Krew młoda i zdolna do czynu, co niesie nam ducha na szczyt.
Pododdziały baczność, spocznij.
Nie jeden ratując sam zginął, lecz z akcji nie cofa się nikt.
Na prawo, patrz. Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Do
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski.
Za twoim śladem złączę się z narodem.
Witam wszystkich na uroczystości obchodów jubileuszu 60-lecia powstania jednostki OSP w Krzyczkach.
Akt ufundowania sztandaru dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzyczkach. Doceniając rangę, znaczenie Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzyczkach, niniejszym aktem uroczystym stanowimy i przekazujemy ufundowany sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Krzyczkach, aby sztandarem tym nawiązywać do największych wartości tradycji, wierności, honoru, godności i dobrego imienia strażackiej służby. Aby za najwyższy trud, ofiarność w ratowaniu życia i mienia ludzkiego przed pożarami oraz innymi zagrożeniami dać symbol swego przywiązania i więzi społecznej ze strażakami. By pod tym sztandarem kształtować swoje postawy patriotyczne kolejnych pokoleń. Czynimy to w Krzyczkach w dniu 7 maja roku 2022. W imieniu fundatorów sztandaru akt ten podpisał burmistrz Nasielska Bogdan Ruszkowski. Dziękuję.
Chwale Ojczyzny. Chwale Ojczyzny.
Oddziały baczność. Poczet sztandarowy do prezentacji sztandaru. Marsz!
Pieśń strażaka.
To my, druhowie strażacy, stajemy na alarm, na zew. Świętego Floriana do pracy, gdzie pomoc potrzebna i krew. Krew młoda i zdolna Żyją, co niesie nam ducha na szczyt. Nie jeden ratując sam zginął, lecz w akcji nie cofa się nikt.